Siemano, witajcie w dzisiejszym odcinku. Przeanalizujemy sobie, co zostanie dodane w najnowszym update'cie, czyli od, on będzie się on już dzisiaj, yy, więc zobaczymy sobie, co zostało tam, co zostanie właściwie dodane. Zachęcam Was do zostawienia na start łapki w górę, jeśli ktoś chce, nie zmuszam oczywiście. Mm, No i ogólnie, y, jeśli ktoś chce taką, y, albo nie, poczekajcie, pójdźmy sobie na górę. Ym, Jeśli ktoś chce takiego ślimaka, bo na przykład brakuje mu właśnie jego do indeksu, żeby mieć Halloween bazę, no to y, oddam tego ślimaka za y, na przykład telemortę. Za telemortę mogę oddać. Em, albo ewentualnie jak nie telemortę, no to mm, em, za co mógłbym oddać? No mogę oddać na przykład za Los Carqueritos, yy, za No My Examine, no i takie tam. Za te lepsze to nie chcę, bo i tak nikt tego nie da za takiego ślimaka, ale jak ktoś nie ma tego ślimaka w indeksu, na przykład brakuje mu jednego brainrota do indeksu, a ma, a jest jakiś e, mega mocny, no to ten, no to można mnie wesprzeć, oddam tego ślimaka za jakiegoś takiego sekreta, takiego, no wiecie. No, no jakiegoś nie najmocniejszego, takiego co yy, sam z siebie bez traitów daje takie milion plus, no to tyle mi wystarczy za tego ślimaka. Dobra, wiem, że każdy go ma, ale, ale jakby ktoś nie miał, to możecie napisać nick i, i co dacie. Mam też takiego tego, to ukradłem akurat. Em, dobra, bo, bo my mamy tu lecieć z filmem i zobaczyć te, co będzie w nowym update'cie, tak więc e, lecimy z tym, e, co tutaj jest dodane. Rytuał jeden, x jeden, x jeden, x jeden, x jeden, x jeden, e, dobra. E, no to tak, no to klikamy sobie w wydarzenie i co tu... O, będzie, będzie coś mocnego. Wombo, y, Womborolo Epic, Aquanaut, Brainrot God, Fe, Feiro Ninja, nie wiem jak to się czyta, Brainrot God. Dwa nowe y, Ritual Brainroty, dwa nowe Brainroty z rytuałów. To będą dwa nowe sekrety. I tutaj jeden x jeden x jeden x jeden secret. Zobaczymy, co tutaj się będzie działo. A my póki co rozejrzyjmy się po privach. Obejrzyjmy sobie. I ogólnie też jak się przygotować na update. No, no tu akurat nie mam Robuxów, bo wydałem na Witchbooma, ale chill, ja mam, ja mam jeszcze do siódmego listopada priwa, no to w sensie mam jednego do siódmego listopada, a drugi mam do dwudziestego ósmego listopada, więc na razie nie muszę y, ten kupować privów żadnych i tak dalej, bo mam, jak mi się jeden skończy, to będę kupować drugiego, oczywiście. Na publiki to ja wolę jednak nie wbijać.
No i taka propos, ta Jackorilla i te tamte Brainrot Gody, no to, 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 to są te, które właśnie dropnąłem. No, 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 yy, z tych Spooky Lucky Bloków, no, no tych trzech co były, ale to totalna masakra to jest, ale dobra. Za dwadzieścia jeden minut mamy Trick or Treat. No fajnie. Szkoda, że tylko w weekendy te eventy. Ty, a ciekawe, czy zostaną te eventy, gdy się skończy indeks halloweenowy. Chyba już nie. Mi się wydaje, że to już dzisiaj znika, więc lipa. No więc w sumie polecam wam być na tych eventach. No i jeśli ktoś ma Robuxy, to możecie sobie kupić tą miotłę, bo ona będzie w sumie yy, limitowana. No niby nie da się tym tradować, ale to jest chyba szybsze nawet od dywanu. No i przy okazji widzicie kogoś, kto jest na Invisibility Cloaku, bo to ma Night Vision. I do tego są trzy Spooky Lucky Bloki. Ale no wiecie, no z tych Spooky Lucky Bloków to nie leci nic dobrego, ale może się zdarzyć, że wam poleci jakiś Telemorte albo yy, Love Spooky Kombi. No może też tak być, ale oczywiście to nie jest potwierdzone. Ja liczyłem chociaż na Telemorte albo nie wiem, Pumpkini Spiderini, ale, ale się pomyliłem klasycznie. I lipa. Bo mogłem sobie zaoszczędzić sto dwadzieścia robuxów, to bym wykorzystał na kolejnego priwa. No i kupiłbym sobie wtedy też dywan oczywiście, a tak to mam ten, tą miotłę. Dobra, mietła nie jest zła, mietła nie jest zła. Szybka jest na pewno. Tak więc w sumie jak ktoś ma otwartą bazę i jesteście na privie, ale widzicie, że ma lagi i go zaraz wywali, bo na przykład em, stoi cały czas tutaj i ma tą bańkę, to to oznacza, że ma lagi yy, i się jeszcze nie załadował, to możecie sobie szybko podlecieć i na przykład bierzecie taką Jackorillę, kradniecie. Yy, co ja zrobiłem? Nie, yy, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No na przykład tam, tam stoi player, no i e, lecimy se tutaj y, i kradniemy normalnie taką Jackorillę, no i lecimy, lecimy, lecimy szybko do naszej bazy i pyk. I mamy Jackorillę dla przykładu. A wiadomo, mm, wiadomo, że ten Jackorilla jest słaba, ale ogólnie to był przykład tylko. Mogę w sumie już chyba z góry se znieść tego, bo, albo dobra, tego Brazila to se dam wyżej w sumie. A w sumie to będzie taki fight o tego Brazila, jak ten, jak będę na tym, na publiku, więc yy, na altkoncie to wolę sobie miejsca nie ten.
Nie, a w sumie to dobra, mam, mam dużo miejsca na altkoncie, to mogę sobie tam dać te brainroty, ale oczywiście nie teraz. Jackorille to w ogóle sprzedaję, to jest słabe. Nie wiem, po co mi to. Lecimy se dalej. A chyba ktoś był, nie wiem, Bigosik jest na publiku. Do tego ziemniaczka to nie dołączam, bo on mnie skamerem nazywał i mnie zablokuje. Jeszcze, jeszcze mi Brazila ukradnie, więc oczekiwanie na dostępny serwer. No, no to ja wolę wyjść. Ja wolę wyjść, bo jak nie załaduję, to będzie, będzie potem długo ładować i mi ukradną. Proste. Dobra, oddzielny odcinek SpongeBob T D nagram już za chwilę. Widzimy się, elo.